Jarosław Malczewski, dzień dobry, witam Państwa. W trakcie dzisiejszego programu przedstawię Państwu poniższe zagadnienia. Rozpocznę od wprowadzenia, następnie omówię notowania cen artykułów mleczarskich na rynku polskim, przedstawię również bieżące notowania cen artykułów mleczarskich z terytorium Unii Europejskiej. W dalszej kolejności porównam spieniężenie mleka przeciętne na rynku Unii Europejskiej z przeciętnym na rynku światowym. Porównam ceny mleka w skupie pomiędzy Unią Europejską, Stanami Zjednoczonymi i Nową Zelandią. Przedstawię bieżące notowania cen z Nowej Zelandii, ściśle mówiąc z aukcji Global Dairy Trade. Przedstawię bieżące zmiany w zakresie wielkości kosztów produkcji mleka i zakończę podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. Istnieją oznaki wzrostu popytu na produkty mleczne w Chinach. Nathan Penny, starszy ekonomista do spraw rolnictwa w Westpac w Nowej Zelandii, zauważył, że dane gospodarcze wykazują oraz coraz korzystniejszą tendencję w tym zakresie. Z biegiem czasu może to skutkować wzrostem popytu, a to dobra wiadomość również dla Polski. Na ten moment warto jednak zachować umiarkowany optymizm i czekać na dalszy rozwój wydarzeń. Specjaliści z Westpac twierdzą, że odkąd 18 października zrewidowali swoją prognozę mleka, miały miejsce zarówno korzystne, jak i niekorzystne zmiany, które w większości się zrównoważyły. Biorąc to pod uwagę, należy podtrzymać prognozę ceny mleka w tym sezonie na poziomie 7,25 dolarów nowozelandzkich za 1 kg suchej masy. Przejdźmy zatem do bieżących notowań cen artykułów mleczarskich z rynku polskiego. W pierwszej kolejności tradycyjnie porównam cenę mleka w skupie. Jeśli chodzi o listopad, póki co ona nie jest jeszcze opublikowana, natomiast będzie oscylowała w granicach złoty 96, a nawet 2 zł za 1 litr. Jeśli chodzi o cenę mleka przerzutowego, ona spadła w wyniku spadku wartości mleka w proszku i masła. Jeśli chodzi o bieżącą cenę, jest to poziom od złoty 85 do złoty 90 za 1 litr przy 4% tłuszczu i ma to przyczynę w postaci spadających cen artykułów mleczarskich. Odtłuszczone mleko w proszku kosztowało od 11 zł 40 groszy do 12 zł za 1 kg. Pełne mleko w proszku od 16 zł 10 groszy do 17 zł 50 groszy za kilogram. Wartość masła niestety spadła do poziomu od 24 zł 50 groszy do 25 zł 50 groszy, natomiast wartość sera cheddar Właściwie tu Gouda akurat 18 zł 50 groszy do 19 zł 50 groszy za 1 kilogram. Relacja złotówki względem euro uległa dalszej zmianie, to jest złotówka bardziej się umocniła, osiągając poziom 4 zł 33 euro. Jeśli chodzi o notowania cen artykułów mleczarskich na terytorium Unii Europejskiej, to przedstawię Państwu dane zarówno z października, jak i z 48 tygodnia bieżącego roku. Jeśli chodzi o październik, wartość mleka w stosunku do września wzrosła o 1,8%, osiągając poziom około 44 eurocentów. Natomiast jeśli chodzi o 48 tydzień, masło podrożało o 4,1%, spadek wartości odtłuszczonego mleka w proszku o 0,2%, a wartość sera cheddar spadła o 0,4%. Teraz słów kilka na temat spieniężenia mleka surowego w Unii Europejskiej. Na niebieskim wykresie mamy wartości przeciętne, czyli z całego rynku, około 44 eurocentów, natomiast rynek światowy to jest wartość mleka wyrażona w ekwiwalencie odtłuszczonego mleka w proszku i masła wyniosła już 43 eurocenty za 1 kilogram. Oznacza to istotny wzrost sytuacji na rynku światowym, który przekłada się na wzrost tej ceny. Teraz chciałbym Państwu przedstawić porównanie cen mleka w skupie pomiędzy trzema konkurującymi ze sobą ośrodkami. W Unii Europejskiej mleko kosztowało 44 eurocenty, w Stanach 41 eurocentów, a w Nowej Zelandii 30 eurocentów za 1 kilogram. Zatem widać wyraźnie, że konkurencyjność pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską jest na podobnym poziomie, natomiast jeśli chodzi o Nową Zelandię, to są to, można powiedzieć w cudzysłowie, lata świetlne, ponieważ mleko w Nowej Zelandii jest o 14 eurocentów za 1 kilogram tańsze aniżeli w Unii. W związku z tym w dłuższym okresie czasu trudno konkurować z podmiotem takim jak Fonterra chociażby, który już na poziomie surowca ma kilkadziesiąt groszy przewagi. Jeśli mowa o Nowej Zelandii, to warto wspomnieć o bieżących, to jest z 5 grudnia, notowaniach cen z Fonterry. Wartość indeksu głównego tym razem wzrosła, osiąga o 1,6%. Było 168 oferentów, ale niestety istotnie, bo do poziomu 29 559 ton spadła ilość zamówień.
Jeśli chodzi o podstawowe zmiany w artykułach mleczarskich, wyglądały one następująco. Masło podrożało o 0,7%. Jeśli chodzi o tłuszczone mleko w proszku, wzrost wartości o 1,2%, a wartość sera cheddar na szczęście istotnie wzrosła, bo o 9,7%. Było to przełamanie ostatniej złej passy, która wskazywała albo stagnację, albo też notowania spadkowe. Teraz przejdźmy znowu do Unii Europejskiej i pomówmy na temat bieżących kosztów produkcji mleka. Otóż w 48 tygodniu według danych Komisji Europejskiej one spadły, w szczególności w tej składowej energetycznej. Spadła ona o 3%, a koszty pasz, czyli żywienia krów mlecznych, wzrosły o 0,6%. Tytułem podsumowania. W listopadzie rynek mleczarski stabilizował się, co jest oczywistym faktem. Podaż mleka osiągnęła sezonowy dołek, a świąteczne zamówienia do sieci już wyhamowały, co widzieliśmy w przypadku notowań cen artykułów mleczarskich z ubiegłego tygodnia, które nie wzrastały już, ponieważ większość mleczarni przyjęła już zamówienia świąteczne. Czeka nas okres zastoju, który będzie trwał od połowy grudnia do przynajmniej połowy stycznia, kiedy to konsumenci kupują zdecydowanie mniej. Podaż mleka zacznie rosnąć od grudnia, a rynek będzie wchodził w okres zastoju nowego roku, aczkolwiek zapasy w mleczarniach pozostają na szczęście na dość niskich poziomach, co spowoduje presję na gwałtowne zmiany w pierwszych miesiącach 2024 roku. Zatem możemy spodziewać się wzrostu cen, jeśli chodzi o grudzień, bo on jeszcze pójdzie siłą rozpędu, natomiast z całą pewnością w styczniu przyszłego roku cena mleka w skupie spadnie. Będzie to konsekwencja i niższych notowań cen masowych artykułów mleczarskich, ale i wycofania premii czy też dodatków, które zwykle w spółdzielniach mleczarskich wypłacane są na koniec roku kalendarzowego ze względów podatkowych. Jeśli chodzi o przyszły rok, trudno tu jeszcze cokolwiek oczywistego powiedzieć, natomiast będzie to zależało od wielu czynników, w szczególności od popytu ze strony Azji, do której Polska też się dobija i miejmy nadzieję, że będzie skutecznie na tym rynku konkurować, ale od tej konkurencji będą również zależały warunki cenowe oferowane przez konkurentów z Nowej Zelandii i Stanów Zjednoczonych.
Jak wspomniałem wcześniej, sytuacja na rynku polskim będzie zależała w dużej mierze od zachowań konkurencji i warunków zastanych w Nowej Zelandii i w Stanach Zjednoczonych, ponieważ w Unii Europejskiej zmagamy się z bardzo wysokimi kosztami produkcji mleka, które w sposób istotny przekładają się na konkurencyjność całego sektora mleczarskiego. Zatem powinniśmy wywierać presję na zdejmowanie z nas tych obowiązków wynikających ze strategii Europejskiego Zielonego Ładu, ekoschematów i innych tematów, które delikatnie mówiąc zabierają nam konkurencyjność na rynku światowym, a od rynku światowego będzie zależała rentowność całej branży. Dziękuję Państwu za uwagę. Jarosław Malczewski.